Szachy to rodzina strategicznych gier planszowych rozgrywanych przez dwóch graczy na 64-polowej szachownicy za pomocą zestawu bierek, czyli pionowych figur. Popularnie, choć nieprecyzyjnie, szachami nazywa się również wspomniane bierki. Międzynarodowy Komitet Olimpijski uznaje szachy jako dyscyplinę sportu. Szachy to coraz bardziej popularna dyscyplina sportu, można tak o niej powiedzieć. W Dąbrowie Górniczej działa klub, stowarzyszenie, które propaguje tę formę aktywności.
Powstaliśmy w tym roku, w styczniu. Ja nazywam się Rafael Pierzak i jestem prezesem Szachowego Stowarzyszenia Zagłębie Dąbrowa Górnicza. Nasz klub, pomimo krótkiego okresu istnienia, ma już na swoim koncie kilka sukcesów. Przede wszystkim jest to zwycięstwo w trzeciej Lidze Śląskiej, gdzie zdecydowanie pokonaliśmy wszystkich rywali. Następnie uzyskaliśmy awans do drugiej Ligi Państwowej, która odbyła się we wrześniu i tam zajęliśmy trzecie miejsce, które pozwoliło nam awansować do przyszłorocznych rozgrywek pierwszej Ligi Szachowej.
Warto wspomnieć, że jesteśmy już o krok od ekstraklasy i w tym momencie klub dołączyłby do grona trzech klubów dąbrowskich, które stoją na najwyższym poziomie.
Tak, dokładnie. Myślę, że po odpowiednich wzmocnieniach składu, które są planowane w przyszłym roku, na pewno będziemy walczyć o awans do ekstraklasy.
Już niedługo na terenie Dąbrowy Górniczej odbędzie się znaczący turniej szachowy.
Tak, chcieliśmy zaprosić do tego turnieju, bo będą to mistrzostwa samorządowców miasta Dąbrowy Górniczej. Dlatego chcieliśmy zaprosić do tego turnieju wszystkie osoby związane z samorządem, a więc przede wszystkim radnych, pracowników Urzędu Miasta, pracowników Urzędu Pracy, pracowników oświaty, nauczycieli i wszystkie osoby, które są związane z samorządem miasta Dąbrowa Górnicza. Turniej jest planowany na drugą połowę lutego. Zgłoszenia są przyjmowane do końca stycznia bądź telefonicznie bądź mailowo. Podam może tutaj kontakt. Numer telefonu to jest 698 425 382. Natomiast e-mail to jest Zagłębie Dąbrowa, czyli Zaglebie Dabrowa, @poczta.fm. Tak, chciałem zaprosić wszystkich miłośników szachów, zarówno amatorów, jak i osoby grające już w innych klubach, bądź pozostające obecnie bez klubu, do udziału w naszych zajęciach. W tej chwili prowadzimy zajęcia 3 razy w tygodniu.
Gdzie zapraszamy wszystkich na zajęcia?
Zapraszamy wszystkich na zajęcia do siedziby naszego klubu, która znajduje się w Dąbrowie Górniczej na ulicy Piłsudskiego 36.